Kompresor olejowy Hecht jest napędzany silnikiem elektrycznym o mocy 1,5 kW, dzięki któremu napełnienie butli o pojemności 50 litrów jest bardzo krótkie. Kompresor posiada automatyczny start dzięki czujnikowi ciśnienia. Po nabiciu ciśnienia do żądanej wartości kompresor wyłączy się automatycznie i uruchomi się. Ciśnienie robocze jest to 8 barów. Kompresor posiada dwa manometry do monitorowania ciśnienia w zbiorniku. Wydajność kompresoru to około 184 litrów na minutę. Wyposażony w kółka oraz uchwyt do łatwego transportu. Stan i poziom oleju można sprawdzić w bardzo łatwy sposób dzięki zastosowaniu przezroczystego okienka w korpusie kompresoru. Sprężarka wyposażona jest w dwa niezależne wyjścia do podłączenia dwóch węży ciśnieniowych oraz akcesorii. Wąż ciśnieniowy oraz pistolety powietrza nie są częścią kompresora.